Witaj, w tym nagraniu chciałbym omówić Ci kolejną funkcję, bardziej narzędzie, które otrzymujesz tutaj we współpracy z firmą FullCall, ponieważ również do swojego konta otrzymujesz możliwość korzystania z aplikacji mobilnej. Oczywiście w zależności od Twojego oprogramowania telefonu możesz tutaj pobrać FullCall, aplikację FullCall na Androida, jak i również na system iOS. W moim przypadku wchodzę właśnie w systemie iOS bezpośrednio na App Store. W przypadku, w przypadku Androida będzie to Google Play. Wpisujemy FullCall i następnie odszukujemy naszą aplikację. Oczywiście sobie ją instalujemy i następnie możemy przejść bezpośrednio do logowania. W pierwszej kolejności oczywiście musimy podać nasze dane konta, które mamy w FullCall i następnie klikamy Login. Po zalogowaniu naszym oczom ukazuje się panel, gdzie widzimy aktywnych użytkowników, którzy w tym momencie są na naszej stronie. Oczywiście lista użytkowników zmienia się tutaj w czasie rzeczywistym. Bezpośrednio mamy tutaj obok użytkownika dwie ikonki. Ikonkę czatu, gdzie bezpośrednio rozpoczniemy rozmowę z tą osobą, lub ewentualnie ikonkę wideorozmowy, gdzie bezpośrednio w tym momencie zaprosiliśmy osobę do właśnie rozmowy i ta osoba może po prostu odebrać naszą, nasze zaproszenie i w tym momencie połączymy się audio lub też wideo. Idąc dalej, tutaj poniżej, patrząc na panel poniżej, mamy historię naszych wszystkich rozmów, więc również tutaj możemy do tego zaglądać w perspektywie statystyk, naszej historii rozmów i tak dalej. I następnie mamy tutaj podsumowanie czatu, czyli po prostu wszystkich naszych rozmów, które odbyliśmy bezpośrednio na naszym koncie FullCall. Pamiętaj również, że w tej zakładce, gdzie masz bezpośrednio historię wszystkich rozmów, kiedy wejdziesz na konkretną rozmowę, to w tym wypadku jest również możliwość dodania załącznika. I tutaj mamy albo bezpośrednio grafikę, zdjęcie i tak dalej z naszej biblioteki, albo odpalenie kamery, gdzie może na przykład klient zrobić bezpośrednio zdjęcie na przykład danego przedmiotu, albo ewentualnie dodać dokument. Także to pozwala klientowi dużo szybciej i łatwiej przekazać Ci dany problem, z którym kontaktuje się do Ciebie, abyś go rozwiązał. Także jest to bardzo pomocne i warto też o tym wspominać naszym klientom, czy też naszym partnerom biznesowym.
Wracając tutaj do strony głównej, również w prawym górnym rogu mamy dodatkowe możliwości, czyli mamy tutaj tą kwestię edycji i tutaj możemy zamienić nazwę użytkownika, ponieważ jeżeli ta dana osoba, dany klient będzie na naszej stronie już kilka razy i na przykład wymieniliśmy kilka zdań w formie czatu i na przykład wiemy, że ta osoba ma na imię Marcin, to tutaj możemy sobie edytować tą nazwę i wpisać bezpośrednio imię naszego klienta. Dzięki temu już zostanie tutaj ta zmiana dokonana i za każdym razem, kiedy w tym wypadku Marcin wejdzie na naszą stronę, to właśnie tutaj w panelu wizytorów będziemy widzieli Marcina, że właśnie jest na naszej stronie. Idąc dalej, mamy tutaj zębatkę. Na zębatce mamy informacje o naszej aplikacji, czyli przy okazji możemy zerknąć na aktualną wersję i tak dalej. I następnie mamy tutaj możliwość wylogowania się. To jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o funkcję aplikacji mobilnej. Jest to świetne narzędzie do tego, żeby zarządzać naszym panelem FullCall w sposób podstawowy, czyli jeżeli chodzi tutaj o osoby, jak wspomniałem, aktywne, które w tym momencie są na naszej stronie, historię naszych rozmów oraz, co jest najważniejsze, właśnie w tym wypadku czat. Dodatkowo możemy z poziomu aplikacji zaprosić kogoś do rozmowy albo w formie czatu, albo w formie audio lub też wideo. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, oczywiście jesteśmy do Twojej dyspozycji. Życzę udanego korzystania z aplikacji. Pozdrawiam bardzo serdecznie.